So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in.
Witam wszystkich serdecznie w drugim odcinku przygód Bilosqa w Minecrafcie. Jak widzicie, zmieniłem trochę mój domek, który tworzyłem w pierwszym odcinku. O, tutaj piesio ładnie się prezentuje, taka fotka. O, aż zrobię print screen, odwróć się. A, dobra. O, dobrze, dobrze. A, pięknie wyszło. Jak coś, obrazek będzie w opisie do filmiku. <clears throat> Więc tak, zmieniłem tekstur pack. Pozmieniałem trochę w domku i domkiem się zajmiemy dzisiaj właśnie w odcinku. Lecz nie cały odcinek. Jest z nami kasłający, dodatkowy prowadzący,
Krystian, witam.
z którym miałem prowadzić Let's Play Terraria. Dlaczego miałem? Ponieważ tworzymy Krystian i Bilosq Studio, w którym ja będę się zajmował Minecraftem, a on się będzie zajmował Terrarium. Ponieważ ja bardziej ogarniam Minecrafta, a on Terrarię. Więc dobrze. Dzisiaj wrzucę tylko ostatni odcinek, który ja będę nagrywał. Więc dobra, zajmijmy się Minecraftem. Więc idziemy do domku. Powiem wam, czym będziemy się zajmować. Zajmować się będziemy obłożeniem wełny moją sypialnię, która będzie w kolorach zielono-żółtym. Więc budowę zobaczycie w przyspieszonym tempie.
Sitting in the dark, I can't forget. Even now I realize the time I'll never get. Another story of the bitter pills of fate. I can't go back again. I can't go back again. But you
No i jak widzicie, jest już skończone. Nie wiem jak wam, ale mi się to bardzo podoba, a tobie, Krystianie?
Bardzo, Krzyśku.
No i naprawdę super. No miało być tylko na zielono-czerwono, ale mi zabrakło i nie chciało mi się aż tak za bardzo latać za wełną, więc jeszcze położyłem brązowo, czarną. Gdzieś tu jest jeszcze szara, o z tej strony szarą.
Bardzo ładnie to wygląda.
No, Krystian mówi, że bardzo ładnie to wygląda. Jeszcze walnę sobie łóżeczko.
O, nie w tą stronę. O, tak o.
Pięknie.
I jest epicko. Więc a drugą rzeczą, którą się zajmiemy, jest... Dobra, na razie to jest spanie. O, chyba leży na podłodze. Ale dobra.
Zrób szafę.
Jest to zrobienie fermy nie kaktusa, tylko trzciny, ponieważ w następnym odcinku zajmiemy się mapą, robieniem w ogóle wyrobów z trzciny. Więc tak samo to zobaczycie w przyspieszonym tempie.
Say, hey! Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name. Hear the dogs howling out of key to a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war to dead. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. Hear the drum pounding out of time. Another protester has crossed the line to find the money's on the other side. Can I get another amen? There's a flag wrapped around a score of men. A gag, a plastic bag on a monument. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday.
The representative from California has the floor. Seek out to the president, gas man. Bombs away is your punishment. Pulverize the Eiffel Towers who criticize your government. Bang, bang goes a broken glass and kill all the facts that don't agree. Triumph by fire, setting fires. It's not a way that's meant for me. Just cause. Just cause.
Więc dobrze, dokończyłem już szklarnię. Posadziłem i trochę urosło. O, bardzo, bardzo fajnie. No, akurat sobie posadzę trochę dalej. Na górze zostało trochę miejsca, więc w przyszłości zrobię jeszcze szklarnię zboża, z której później będę robił chleb na wyprawy i inne takie. Więc to wszystko w tym odcinku z budowaniem. Więc czas na nowinki i plotki z Minecrafta. Co przyniesie nam update 1.7? Prawdopodobnie przyniesie nam sponge, czyli gąbki. Nie wiem, co z gąbkami będzie się robić, ale fajna by była opcja, jakby Notch dodał opcję mycia psa. To by było naprawdę <laughs> fajnie. No śmieszne, śmieszne. Sieci z pająków bloczek, czyli ten bloczek, który nas spowalnia, jak go gdzieś zaczepimy i na niego skoczymy. Przyniesie nam nowe achievementy. Nie wiem, ile będzie tych nowych achievementów, ale mam nadzieję, że trochę ich się tam nabierze. Będą dodane pistony, czyli tłoki, które prawdopodobnie chyba będą napędzać wózek. Które będą napędzać wózek. Będzie dodany Adventurous Mod, czyli mod przygoda. To jeden z planowanych trybów gry, znany jako również lochy i dźwignie wśród społeczności Minecrafta. Gra w tym trybie osadzona będzie najpewniej w rozległym systemie lochów, zamieszkałych nie inaczej przez nowe gatunki mobów. Czyli Notch ma zamiar dodać jakieś nowe gatunki mobów, czyli będzie ciekawie. Jak doda, nie wiem, jakiś szkielet warrior, który będzie chodził z mieczem. No naprawdę będzie ciekawie. Rozgrywka najprawdopodobniej nie będzie różniła się znacząco od trybu survival. Jednak bardziej będzie przypominała gry i system RPG. Notch zapowiadał także, że być może możliwe będzie importowanie map z innych trybów.
To będzie naprawdę fajnie. Jeszcze zapomniałem dodać, że prawdopodobnie Notch zamierza dodać, nie wiem, czy jest muzyka w Netherze, bo dawno nie byłem, ale ma dodać muzykę jakąś ciekawszą do Netheru, z jakimś napięciem, jakąś tum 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 lub nie wiem, naprawdę nie wiem, ale update 1.7 przyniesie nam bardzo fajne dodatki oraz możliwości. Więc to na dziś wszystko na dzisiaj w tym odcinku. Czekajcie na część trzecią. Cześć!